Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na analizie kolejnego tygodnia, oczywiście astrologicznej analizie. Mamy tydzień od 10 do 16 sierpnia. 10 sierpnia mamy poniedziałek, no i rozpoczynamy od kwadratury Merkurego z Uranem. No cóż, czasem gwarantuje nam niezłą zabawę, ale uważajcie na efekty i na skutki tej zabawy. To jest bardzo często czas prowokacji intelektualnych, pomysłów, tyleż niesamowitych, co całkowicie zbytecznych, chybionych, nie na czasie. Można również założyć, że w poniedziałek będzie dużo nieporozumień, będzie dużo kłótni. Wszystko to może wynikać z braku powściągliwości języka. Również z tego, że trudno będzie sprostać swoim oczekiwaniom. Mamy inne wyobrażenia, nierealne. Nie chodzi o to, że one są nierzeczywiste. Są niemożliwe do zrobienia w tym czasie, w tym terminie, w tych okolicznościach, z tymi ludźmi czasem też. To nie znaczy, że z innym będzie lepiej, bo to nie mamy dobrego pomysłu w tym momencie. Również oczekiwania innych będą bardzo absurdalne, więc jakiekolwiek spotkania, żeby coś ustalić, założyć, no to się może okazać też nie do realizacji. To jest dzień, kiedy mamy do czynienia z nieoczekiwaną zmianą planów, a zmiany są dosyć zaskakujące. A tak samo jak i sojusze międzyludzkie okażą się zaskakujące, przyjaźnie się okażą zaskakujące. Zmiana miejsc, tak oczywiście. W podróży też niczego nie przewidzimy. Droga, która nas będzie wiodła, którą będziemy się poruszać, niestety nie doprowadzi nas do upragnionego celu. Czas zamieszania. U niektórych może się manifestować rozstrojem nerwowym, niemożnością połapania się w szybko zmieniających się planach, które to plany i tak nie będą stabilne. Czyli nawet jeżeli je zmienimy, to potem się okaże, że konieczna jest jakaś inna zmiana. Bardzo często może być tak, że ktoś się zachowa bardzo nieodpowiedzialnie. To są takie wybryki. To są wybryki, za które trzeba będzie płacić, więc uważajmy na to. Taki mamy czas w poniedziałek. Co mamy 11 sierpnia we wtorek? Powiedziałabym tak, zawirowań ciąg dalszy. Nie dość, że poniedziałkowa kwadratura nadal jest aktualna, czyli ten układ, którym rozpoczęliśmy. Do tego jeszcze dochodzi Księżyc w połączeniu z Uranem. Też ciekawie. Jeszcze Wam mało? <laughs> Mi też nie, oczywiście. <laughs> Do mnie też to dociera, że mamy kwadraturę świateł, kolejny układ, i Słońce w kwinkunksie do Jowisza. No to rzeczywiście mieszanka. Tylko że ja Was zawsze zachęcam do tego, abyście obserwowali, a co się dzieje, jak na przykład jest Księżyc w kontakcie z Uranem, w koniunkcji z Uranem. Co się dzieje z Wami? Czy to jest dla Was pobudzające, twórcze, ożywcze, czy raczej nie? Czy jesteście rozstrojeni, rozstrojone? Zauważcie to. W każdym razie to jest siła nieharmonijnych układów i jest bardzo dużo. Siła, powiedzmy, złego na wszystko, co jest możliwe. I to powoduje jedną rzecz, niemożność zrozumienia jakiegokolwiek zagadnienia. Mówimy, że coś pojmuje albo obejmuje swoją myślą, a tutaj czegoś nie pojmuje i nie obejmuje. A tym razem to nie szczegół, ale ogół się wymyka spod kontroli całkowitej. Czasem bywa i tak, że misternie ułożone plany sypią się jak domki z kart. No i to właśnie może być taki dzień. <laughs> Takie nasze domki zupełnie tutaj nie będą rozstawione tak jak trzeba. Nawet nie wiem, czy jakikolwiek domek się pojawi. Ale pamiętajmy o tym, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Dwa pierwsze dni tygodnia są trudne, wręcz wyzywające. Poniedziałek, wtorek. Jeśli naprawdę nie musimy, nie decydujmy o istotnych sprawach. W tym czasie również nie finalizujmy niczego, bo coś zazwyczaj wynika w ostatniej chwili. To się chimerycznie zachowa albo po prostu się rozchoruje, nie może przyjechać, a wyniknie jakaś sytuacja awaryjna i znowu wszystkie nasze wcześniejsze przygotowania trzeba rozpocząć od początku. Także pamiętajmy również, że nawet doskonała forma merytoryczna nie gwarantuje sukcesu w wystąpieniach. A więc takie dwa dni, jeżeli nie musimy, nie róbmy nic konkretnego. 12 sierpnia mamy środę i <laughs> powiem tak, no na środę można liczyć w tym momencie. Uspokaja nasze wzburzone emocje, nieco łagodzi napięcie. Oczywiście są cały czas twarde zasady i trzeba je szanować, ale słuchajcie, w środę pojawiają się zasady. Te dwa dni wcześniejsze można było mieć wrażenie, że niekoniecznie. Nie w każdej dziedzinie one funkcjonowały. Także wychwytujemy je, tak? A może panować oczywiście lekkie zamieszanie, ale już będziemy pamiętać o strukturze, o tym, że należy powoływać się na jakąkolwiek formę.
Trudno mówić o ładzie w tym momencie, bo mamy niezbyt idealny tydzień. Proszę o tym pamiętać, napięcie będzie eskalowało, co chwilę się będzie coś pojawiało. Ale dla większości z Was to może być bardzo fajny układ, tylko że nieprzewidywalny. Proszę o tym pamiętać. Bywa i tak, że musimy mieć jakieś światełko w tym tygodniu. No i właśnie tym światełkiem jest środa, wśród tego całego tygodnia, który będzie trochę dziwny, który stawia wysokie wymagania, wysokie poprzeczki, pozwala nam na to, aby zrozumieć potęgę swojego opanowania, potęgę swojej świadomości. To jest plus. Oczywiście powiem tak, no nieco przynudzę w tym momencie. Panują sztywne reguły i nie ma od nich odwołania. Jakby cały czas ten układ jest podporządkowany koziorożcowi. Przez chwilę oczywiście, ale przynajmniej w środę jakieś wytyczne istnieją. Czego może nie być w poniedziałek i we wtorek. Do 16, pamiętajcie, jest w miarę klarownie. Potem mamy wszechobecny kwinkunks Słońca do Neptuna. I na dobrą sprawę brakuje nam sił do czegokolwiek. Nie potrafimy się pozbierać. To jest trudne. Chcę się do czegoś zabrać, a nie mogę. No i potem to jest taki właśnie ładunek popołudniowej środy. 13 sierpnia mamy czwartek. No i to jest ciekawy czas. Obserwujcie kwadratury Marsa do Plutona. W czwartek mamy takową. 23 marca była koniunkcja Marsa z Plutonem. Mars, Pluton w znaku Koziorożca, a teraz mamy kwadraturę. W sumie nie było to bardzo dawno temu, więc możecie sobie porównać, przypomnieć tę sytuację i globalnie, co się działo, i oczywiście, co się działo indywidualnie. To jest historia o dominacji. O dominacji pewnych zasad, o hierarchii, o nacisku, o tym, że trudno z tego nacisku się w jakiś sposób uwolnić. Zwróćcie uwagę na to, co samodzielnie wtedy przeżyliście w marcu podczas tej koniunkcji. Teraz jest kwadratura. Kwadratura między planetami władzy i woli wywołuje taką erupcję agresji. Może wywołać erupcję agresji. Uważajcie na to. Może to być walka o wszystko, walka totalna. To nie przesadzam. 23 marca mieliście pierwsze odniesienie, więc tutaj trzeba się odnieść do siebie, nie do sytuacji ogólnych, statystycznych, tylko też zbadać na sobie. Jeżeli nie zauważyliście niczego złego, to patrzcie, co się dzieje na kwadraturze. Kwadratura jest takim, powiedzmy, potężnym przytupem. Na co należy uważać? No cóż, na to, za kogo Dla kogo nastawiacie karku, albo w imię jakiej idei narażacie się, w imię czego rozplątujecie jakąś trudną sytuację. Także nie dajcie się wplątać w totalną władzę o przewodzenie i o to, kto ma nad czym kontrolę, kto ma nad kim kontrolę. A na jakimkolwiek poziomie by to nie było, to jest bardzo duży wymiar agitacji tak naprawdę, manipulacji czystosłownej, również oczywiście ukrytej, tam jest Pluton gdzieś tam w zanadrzu. Co jeszcze? Powtórki tego układu. Dobrze wiecie, że Mars się będzie cofał i ponownie spotka się, a raczej zmierzy się z Plutonem 9 października i 20 grudnia. Zatem zapamiętujemy te układy. 14 sierpnia mamy piątek. No i cóż, jeżeli nie daliście się ponieść emocjom albo iluzjom we wcześniejszym czasie, to piątek jest takim łagodnym zefirkiem, jest odpoczynkiem, oddechem, wytchnieniem, można powiedzieć. Między godziną 10 a 13 wzmacnia nas Słońce i Księżyc w harmonijnych układach. A z Księżycem Słońce ma harmonijny układ, a z Marsem ma Księżyc. No i oczywiście dobrze się składa, bo przed nami mamy weekend, jest czas wolny. No i to, co istotne, należy rozprowadzić, skorygować, zakończyć, bądź też zasygnalizować, rozpocząć właśnie podczas tych 3 godzin. Byłoby po prostu idealnie, gdyby tak można było zrobić. Tak po prostu będzie bezpiecznie i wygodnie. Potem sugerowałabym odpoczynek, a nie szamotanie się, powiedzmy, z jakimiś myślami, co zrobić, co tutaj jeszcze wymyśleć, wykombinować. Odpoczynek połączony ze wspomnieniami o bliskich. Dużo ostatnio o ludziach bliskich Wam mówię, ale to jest taki czas. Wspomnienia o bliskich, o rodzinie, jako że księżyc późno w nocy styka się z osią węzłów księżycowych. No i jakby jest u siebie, a jest w tym kontakcie z osią. Zawsze to wywołuje czy przywołuje myśli przesiąknięte emocjami, ale właśnie takimi wspomnieniami, które są dla nas istotne i budujące. Z tego się wywodzimy, z nich się wywodzimy. O tym pamiętajcie. Czasem też w ten piątek jakieś przelotne wydarzenie, jakaś migawka, coś w nas głęboko poruszy. Czasem może być też ktoś, kogo dawno nie widzieliśmy, teraz się odezwie i też mamy radość z tego powodu. Wspomnienia o bliskich, o chwilach, które były dla nas takim rajem, dadzą nam wyciszenie i to się bardzo, bardzo wszystkim przyda, bez wyjątku. 15 sierpnia mamy sobotę. Właściwie nic nowego, oprócz tego, że Uran zaczyna się cofać. Przy dziwnych układach, bo inaczej nie można określić kwinkunksu Merkurego do Neptuna i Słońca do Plutona, więc mamy takie dziwne układy, sami <laughs> zauważycie.
Cóż, niektórzy cenią lapidarność wypowiedzi. Ja też lubię. Krótko i na temat, żeby się nie rozwlekać. Zatem, cokolwiek by się w tym momencie nie rozpoczęło, o czymkolwiek byście nie rozprawiali, nie marzyli, nie rozkręcali się w tym temacie, to z tego chleba nie będzie. Myślę, że krótko i lapidarnie. Ostrożnie również, bo możecie ulec presji silniejszego. Dać się złapać na lep obietnic, albo właśnie takiej wizji nieprzytomnej wręcz, a wy za nią ochoczo pójdziecie. Ja też oczywiście, to jest też dla mnie. I w związku z tym miejcie to na uwadze. Aspekty planetarne wzbudzają w nas takie bardzo dziwne poczucie winy. Koniecznie chcemy zaoferować komuś pomoc. I oczywiście zawsze należy oferować pomoc, bo to fantastycznie jest być dobrym człowiekiem, ale nie dzisiaj, ale nie w tę sobotę. Bo to działanie dobroczynne obróci się bardzo szybko przeciwko Wam. Działanie na ochotnika, będziecie zniesmaczeni tym, co się dzieje, więc teraz sobie dajcie spokój. 16 sierpnia mamy niedzielę. No to dobra, zajmijmy się teraz Uranem, który zaczął się cofać, którego retrogradacja zawsze trwa 155 dni w roku, a podczas której to planeta cofa się o 4 stopnie. Będzie się cofał do 14 stycznia 2021 roku. Mamy tę erkę Urana. No i co warto o niej wiedzieć? No wiecie doskonale, że skoro on się tak długo cofa, to większość ludzkości ma erkę Urana w horoskopie urodzeniowym, więc nie należy z tego tworzyć jakiejś wizji mistycznej, czy też szalonego naukowca. Natomiast jedyne, co moim zdaniem oczywiście warto o tym wiedzieć, a wy możecie poczytać sobie na temat jeszcze w innych źródłach, to ta erka Urana może być wewnętrzną, waszą prywatną, indywidualną odpowiedzią na zmiany zewnętrzne. Zwłaszcza te osoby, które się długo wahały, czy tak, czy nie, czy zrobić, czy nie zrobić, to tutaj będą miały jasną przy erce Urana wykładnię tego, co się dzieje. Bardziej badamy siebie, zwłaszcza jeżeli od dłuższego czasu na przykład niepokoiło nas coś. Chcieliśmy troszkę zerwać się z łańcucha, jakiegokolwiek by łańcucha, jakikolwiek by on nie był, chcielibyśmy się z niego zerwać. Tutaj jest ten moment, kiedy mamy pewność, że to jest to. Oczywiście sam Uran tego nie uczyni, czyli sama erka Urana tego nie zrobi. Jednak pamiętajmy, że sobota i niedziela to są takie fajne dwa dni, które wzbudzają nas dziwne stany i dziwne niepokoje.
Przenoszą nas do świata, w którym byliśmy. A świata rodzinnego, świata ciepłego i bliskiego. I może się zrodzić pomysł przy tym Uranie, aby się ponownie w nim znaleźć. I to jest dobry pomysł. Natomiast jeżeli ni stąd, ni zowąd się coś pojawia, jakaś zupełnie nowa eureka, to tego unikajmy. Unikajmy również osób, które pozornie wiedzą więcej, które będą się wymądrzały, będą udzielały dobrych rad. Mamy skupić się na sobie. Po to jest erka Urana, zwłaszcza u osób uranicznych, żeby się skupiać na sobie. I to jest ważne. Również w tym dniu, sobota i niedziela, może w tych dniach, uważajmy na własną nieomylność. Nie ma czegoś takiego. Jest wspomnienie, jest przeszłość, natomiast nic nowego się tutaj nie urodzi, bo to, co się urodzi, ma związek z przeszłością, ma związek z koniecznością wprowadzania zmian, które od dawna właściwie są, mamy je na podorędziu. A co w niedzielę zrobić? <laughs> Lepiej iść na wrzosowisko i zapomnieć lub przypomnieć sobie wszystko. Tego Wam życzę.